Cześć widzowie, to znowu kolejny odcineczek dzisiaj. Walę z tymi odcinkami i to jeszcze dzisiaj nie wszystko. Będzie oczywiście też farming odcinek. Także łapkujcie, subskrybujcie kanał. Yy, co? To, to mówiłem o takim rowerze. Yy, tutaj widzicie, to jest chyba Ukraina, Ukraina mój wujek powiedział. Nie wiem, może. Także taki fajny, zabytkowy rower. Chcę go naprawić, żeby śmigał. Mm, ponieważ lubię zabytki i, i ten rower będzie zrobiony, on będzie chodził. On będzie zrobiony, przykryję go teraz, żeby przez okno nie było go widać. Także no, to taki rowerek. Obczyściłem z rdzy tak wstępnie. Później pójdzie antykorozyjny lakier, kierownica najbardziej, no ale może się ją uratuje, grubszy papier się weźmie, pościągam. Także no. Koła muszę kupić nowe, sprychy muszę kupić nowe. Bo widzicie, co się stało. Nie wiadomo, czy są w ogóle tutaj dętki. Chyba nawet ich nie ma. Także no, taki rowerek mam. Yy, oczywiście kierownica, nie wiem. Muszę spróbować zrobić, żeby się ruszał góra i dół, czyli to i to. Yy, co mogę więcej powiedzieć? Siodełko muszę dokupić. Yy, yy. O, pokażę wam taki bajer. To już chodzi. Yy, hamulce, te pedała już prawie też, ale tam trzeba przesmarować dobrze. Łańcuch w ogóle się urwał, nie wiem, czy nie wymienię całego tyłu razem z tą zębatką, bo tutaj zębatki, tutaj widzicie, zębatki są dobre, żadna nie jest zniszczona czy uszczerbiona, także ten, tylko z tyłu najwyżej kupimy zębatkę. Także to by było na tyle. Kiedy, tak jak mówię, siodełko się kupi i resztę. To jest w ogóle chyba klakson. Także no. Także łapkujcie, subskrybujcie kanał. Ja się oczywiście z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia.